On tam pewnie znowu w klubie urzęduje, jak to ma w zwyczaju robić.
Jason, I haven't heard from you in a while. Thought you were leaving the island.
Nope. I'm staying here.
Not me. This Russia operation's blown wide open. I'm joining Task Force one forty-one flying out tonight.
O nie.
It's nice working with you.
Thanks. Listen, before you go, I have a favor to ask. Help me take out Hoyt.
Can't be done. Be easier to find a whisker on a Samoan. Although you're welcome to try. I had an agent over there once. He's still alive, I think.
Can you help me get there?
I'm flying over Hoyt's Island on my way to Russia if you want to ride. I'll send you the coordinates.
Perfect. I'll be there.
Plane's leaving in a few minutes. With or without you.
Okej. Lot na południe. Zobaczmy. Ta, na południe. Tak jak mówił. Jak jest niedostępny? <gasps> Aha, trzeba tam dojechać o własnych siłach. O kurde, okej. No to jadymy. Czekajcie, kurde, brakuje mi tej minimapy. Yy, jak tu dotrzeć? Tu w lewo, głównymi. Okej, myślę, że dam radę. Ciągle się głównej drogi trzymać. Nigdzie nie zje... <gasps> For fuck's sake! O masakra, ale randomowe zdarzenie. Czekajcie, teraz nie wiem, czy w prawo, czy nadal prosto. Prosto, przez most. Jaka beka, że wjechałem w sarnę, czy co to tam było. Lubię takie randomowe akcje, naprawdę to nadają uroku grom. Okej, teraz żeby nie pomylić drogi. Um, jedziemy prosto. E, spokojnie zdążymy, mamy tylko pięćset metrów już tam. Więc na spokojnie. Mógłbym sobie skrócić drogę przez te górki, ale ja nie chcę tak kombinować, bo znowu gdzieś się zaklinuję. Okej, teraz tutaj mogę zjechać sobie. Chyba tak. Pseudo ścieżka, ale widzę tutaj już jest kolejna. Punkt kontrolny osiągnięty, no i miło. O, już nawet czas zniknął, więc spokojnie.
Jason, it's the Alamo. The pirates have surrounded me. Come quickly.
<gasps> Wow! Dobra. Pomóżmy mu.
Pięknie.
Those pinkos took the wind out of her sails. I have to fix this.
O, widzę, że chyba Tower Defense będzie. Okej, czekajcie, sobie punkt umiejętności rozdam. To by się teraz przydało, co nie? Bo teraz będziemy się bronić. Ale ja chyba wezmę sobie tutaj przeładowanie. Tak, to wezmę sobie, dobra. Dobra, którędy? Come on, come on, waiting for you. Dobra.
Sounds like more inbound. Cover me.
Wow, dobra. Czas na rozróbę. Nie dojdziecie tutaj do nas. Gincie ścierwa. Teraz pewnie z drugiej strony wypadałoby przyjść, co nie? Postęp naprawy, Boże, nawet połowy nie ma. Oj, biegną. Pięknie. Wow, ale piękne refleksy świetlne. Oj, oj, to ktoś, ktoś tu biegnie. O kurde, to jest ten... Cholera. To jest ten, który... Chyba nie przyjmuje obrażeń od przodu, ale nie jestem pewny.
Halfway there.
Dobra, leżeć. Okej, jakieś sześćdziesiąt procent z głowy. I co, ja teraz z tej strony, tak? Chyba. Ja w ogóle mam miny, nie? A już to kurde za późno. Wow, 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 macie granat.
Ale zes.
Almost ready.
Almost ready, no spoko. Ładuj. Dobra. Eee, zobaczmy. Zobaczcie, tu mam miny, kurde, zbliżeniowe. Mógłbym ich używać. Nie pomyślałem o tym. O, znowu z tej strony. Oj. Teraz z każdej strony. A. To jest cwaniaki. O kurde. To się robi nieciekawie. Giń, dobra. Macie granat. O kurde! LOL. Pozdrawiam. Ładuj to! Ulecz się. Za długo to trwa, za długo. Okej. Wow, oko amunicja się skończyła. No i co tam?
Jason, get in.
Are you flying this plane to Russia?
Are you kidding? I'm upgrading in Singapore. You know it's illegal to buy or chew gum anywhere in Singapore? Gum is one of the great American pastimes. Those rice pickers are basically declaring war on Uncle Sam.
Thanks.
Uncle Sam? To pewnie jakiś producent gum do żucia.
Get in. I said get in.
Ej, to nas prawdopodobnie wyrzuci.
That reminds me. My man Sam is embedded with Hoyt's troops. If you whistle the Star-Spangled Banner in Thurston at the Crazy Cock Bar, he'll know I sent you.
No to lecimy.
I gave my whole life to the agency. I made my share of mistakes, but it's about to pay off. Yes, sir! I'm almost out of the jungle! Ah! Woo!
Mam nadzieję, że da nam spadochron. <clears throat> Co przez to rozumiesz? Okej.
This is your stop! Fly, Jason, fly!
Masakra.
Are you sure this wingsuit works?
Trust me! Just extend your arms. It's gonna work!
Good luck with Russia!
I'm proud to serve my country! Ho ho! Oh!
Wii. Użyj kombinezonu, dobra.
Woo! Yeah!
Nice.
Awesome!
Awesome. Otwórz spadochron, jeszcze nie. Teraz. Ale jazda, zajebista sprawa. Okej.
That was awesome!
Kurde, stary, ale masz wrażenia na tej wyspie już od samego początku.
Who knows if this Sam is even real?
Przyspiesz, zwolnij, no dobra, to już ogarnąłem. Kombinezon skoczka. Dobra, dobra. Nie będę czytał tych informacji wszystkich. Hmm, bieżący cel. Yy, dobra, ogólnie spieprzyłem sprawę, bo na chwilę wyłączyłem nagrywanie i <laughs> niestety nie zobaczyliście tej akcji, którą tutaj odwaliłem. Yy, ale to dosłownie była minuta. Yy, trochę wam streszczę to. Po prostu byłem na tej górce. To był tygrys, strzeliłem w klatkę, tygrys zajął się dwoma, ja wytłukłem innych. I w sumie tyle. I jeszcze dodam, że same headshoty były, więc musicie mi uwierzyć na słowo. Niach, niach, niach. Dobra, teraz po prostu idziemy dalej. Um, no mamy dwieście metrów. Mogę wziąć auto, ale ja jakoś nie lubię z aut korzystać. Tutaj jest, nie wiem, blisko, bardzo blisko są tutaj te punkty, więc, więc damy sobie radę. Już tylko sto metrów. Aha, ja sobie zrobię, wiecie, miksturkę.
No dobra, i mamy fulla. Co tu jest napisane? A, restricted area. O, czyli to co zawsze. Aha, spoko. Najemnicy. Miasto najemników. Ciekawe, czy tam w ogóle wejdziemy. <clears throat> Crazy Cock. Spoko.
Holy shit.
Super nazwa.
The crazy cock exists.
Lodówka, jakaś zaczarowana. Mm.
Hey.
Hey. Deal?
Yeah. I'm looking for a friend. Privateer named Sam.
There's only one Sam I know. There's a regular poker game at the back. Hoyt's privateers, mostly. You might want to think about getting yourself invited, eh?
Okej. Tak nie mówcie, że w pokera trzeba grać.
Where are you going?
Where do you think? To play poker.
Don't waste your time if you can't afford the buy-in.
This enough?
All right, you're in.
Witam panowie.
Willkommen to the game. Fresh blood. Have a seat.
Nie wierzę, że gramy, lol. Kurde, ja w pokera nie umiem grać.
I fold.
I call.
I call.
Wysoka karta. Aha, no to czyli możemy grać, tak? Jakieś tu podpowiedzi, podpowiedzi mamy. Wszystko. Q. Aha, nie, nie. Dobra, podnosimy stawkę. Ostatni dał cztery.
Stop stalling and play.
Dobra, dobra. Mm, enter.
I see your bet and I'll raise.
Call. Call.
O kurde, tam chyba z tego nic nie będzie. O, czekanie.
Check. Checking.
Mm, z tego też nic nie będzie. Król dama, ho, ho, ho. Co my tu mamy? Nie, czekanie.
I check.
Dobra, czyli wykłada kolejne karty. Okej.
I'll check.
Mam parę, dobra. Zagrajmy.
Let's sweeten the pot.
Ah, fuck. I'll call.
Koniec rozdania. Ja mam parę, on ma parę. Tylko że ja mam wyższą parę, co?
Good hand.
Dokładnie, bo król jest wyższą kartą.
Thank you, Lady Luck.
I ciekawe, jak długo będziemy grać. Mam nadzieję, że nie do momentu, kiedy zostaniemy my spłukani, bo któryś z nich. Rosjanin? Aha, to my gwizdaliśmy. I on powinien wiedzieć, o co chodzi.
This hand bores me. I'm cashing out.
Already?
You'd like me to continue playing, Carl? Should we raise the stakes?
No, no, Sam. I was just saying.
Good.
Dobra, on chyba zrozumiał, o co chodzi.
Guess I'm done too.
No refunds.
Gdzie on polazł? Goni dziada.
Who do you work for?
Willis sent me.
Spokojnie.
How is he? I have been concerned about him, hearing nothing all these years.
Ah, he's fine, I guess.
Los! Los!
Co on do mnie mówi? Dobra, idźmy za nim.
Where did he go?
Bez kitu, gdzie on polazł znowu? Znajdź sama i wypytaj go o Hoyta. Boże, gdzie on polazł? Nie mam pytań, jaki teleport. Co za głupia gra, nie wierzę. O dobra, tu mamy tutaj nasz, naszą szybką podróż. Tutaj możemy sobie uzupełnić amunicję i tak dalej, dobra. Gdzie są kart? Nie ma kart pamięci już. Da fuck. Okej, kurde, mało kasy mam. Naprawdę mało. Wam powiem. Tych liści nie używam, no ale dobra. Kij z tym. Dobra, dobra, wiem, spoko.